Cześć! Dziś chciałbym Wam pokazać, jak zbudowałem energooszczędny serwer NAS. Chyba nikomu nie muszę wyjaśniać, jak bardzo potrzebnym narzędziem w sieci domowej może być serwer NAS. NAS, czyli Network Attached Storage, co oznacza, że po prostu mamy podłączone do sieci przechowywanie, tłumacząc to dosłownie. Czyli chodzi o to, że po prostu mamy serwer, który działa w sieci i służy do przechowywania danych. Taki serwer może być bardzo przydatny do wielu rzeczy. Oczywiście może on pełnić nie tylko rolę przechowywania danych, ale może też pełnić inne funkcje. Natomiast ja konkretnie tutaj ten swój serwer zamierzam używać tylko do przechowywania danych i będzie on służył mi do backupów. Taki serwer może się przydać nie tylko do backupów, ale może się też przydać, jeżeli chcemy na przykład dzielić z domownikami jakieś pliki, mieć wspólne. Chcemy, nie wiem, na przykład zdjęcia przechowywać i chcemy też, żeby pozostali domownicy mieli do nich dostęp, albo chcemy mieć, nie wiem, swoją kolekcję filmów zgranych na przykład z płyt Blu-ray lub DVD. To wtedy też możemy sobie na takim serwerze NAS umieścić, wtedy każdy z domowników może mieć do tego dostęp. Jest też taka możliwość, że on może mieć też funkcjonalność tak zwanego serwera DLNA, czyli po prostu telewizor może się z nim łączyć bezpośrednio i odtwarzać jakieś filmy. Niektóre rozwiązania serwerów NAS mają tak zwaną opcję snapshotów też, czyli po prostu taki serwer Wam wtedy pamięta to, co było na dysku przez pewien czas. Czyli na przykład jeżeli przez przypadek usuniecie jakiś plik, no to da się go odzyskać w takim sensie, że po prostu serwer ma snapshot tego, co było, czyli taką migawkę utworzył dysku. Co jakiś czas automatycznie może tworzyć takie snapshoty sobie. I wtedy na przykład jak sobie przypomniecie, że jakiś plik potrzebujecie w wersji na przykład sprzed tygodnia, no to można uzyskać taką wersję, jeżeli oczywiście macie aktywną taką funkcję snapshotów. U mnie ten serwer NAS będzie miał nieco nietypowe zastosowanie, mianowicie będzie to serwer backupów, ale będzie to tak zwany serwer backupów offsite. O co chodzi? Otóż chodzi o to, że on się będzie znajdować poza moją lokalizacją domową, poza moim mieszkaniem. Jeżeli chcecie mieć skuteczny backup danych, to obowiązuje tak zwana reguła 3-2-1. Co to znaczy ta reguła 3-2-1? 3 oznacza, że powinniście mieć 3 kopie. 2 oznacza, że powinniście je mieć na dwóch różnych nośnikach, co jest trochę trudne, dlatego że aktualnie zazwyczaj się stosuje dyski twarde. No ale formalnie tak to wygląda, że powinniście mieć dwa różne nośniki przynajmniej. A 1 oznacza, że przynajmniej jedna z tych kopii powinna się znajdować w jakiejś lokalizacji innej niż te dwie pozostałe. Oczywiście to 1 to jest tutaj minimum, bo można też zrobić tak, że będziecie mieć dwie kopie w różnych lokalizacjach i to jest oczywiście wtedy najlepsze rozwiązanie, jeżeli macie w ogóle wszystkie trzy kopie zapasowe w trzech różnych lokalizacjach. I ten serwer NAS będzie właśnie taką kopią, takim backupem w innej lokalizacji.
Ta lokalizacja niestety nie będzie za bardzo oddalona od mojego domu, bo w linii prostej jest to około 7 km, dlatego że ja go umieszczę w piwnicy mieszkania, które posiadam, które wynajmuję. Natomiast sama piwnica jest nadal w moim użytkowaniu, no i tam po prostu umieszczę sobie ten serwer. Niemniej jednak jest to zawsze jakieś zabezpieczenie w przypadku, nie wiem, na przykład jakiegoś przepięcia, które by tutaj poszło, no to ono wiadomo, że nie dotrze tam. Tak samo jeżeli by na przykład tutaj wystąpił, no nie daj Boże, pożar, no to też tam to nie będzie miało miejsca. No wiadomo, jedynie w przypadku, gdyby bomba spadła na miasto, no to będzie problem, ale no tutaj raczej zakładam, że wtedy ja też tego nie przeżyję, więc no to nie będzie wielki problem. A być może za jakiś czas umieszczę serwer backupu w lokalizacji oddalonej 300 km od mojego miejsca zamieszkania, mianowicie w domku babci mojej żony. Tam też mam w sumie taką możliwość. Teraz jak będzie wyglądać ten serwer? Wykorzystam taką rakową obudowę 4U. Tą obudowę jakiś czas temu zakupiłem na popularnym portalu aukcyjnym. Służyła mi jako taka obudowa serwerowa, później przestałem jej używać, dlatego że jeden z serwerów przestał być mi potrzebny. No i stwierdziłem, że mogę ją wykorzystać do budowy takiego serwera NAS. Ona jest stosunkowo krótka, powinna się zmieścić do szafki rakowej, którą mam tam w piwnicy. No i ona już jest częściowo niejako wyposażona w sprzęt, dlatego że już tutaj są zamontowane 4 kieszenie na dyski twarde. I maksymalnie tutaj przewiduję właśnie 4 dyski twarde, natomiast na początku umieszczę tylko 2 dyski twarde. Płyta główna, którą wykorzystam, to jest płyta główna ASRocka z wbudowanym procesorem Intel J1900. Sama płyta główna to jest Q1900M. Jak widzicie, jest to płyta główna w formacie micro ATX. Sama płyta główna jest wyposażona w złącza PCI Express, z czego jedno 16 razy, więc jest możliwość tutaj nawet montażu karty graficznej, gdyby ktoś miał potrzebę. Ja natomiast to gniazdo wykorzystam w innym celu. Ta płyta główna jest wyposażona tylko w 2 porty SATA. W związku z tym jestem zmuszony tutaj dodać kartę rozszerzeń. No i tutaj to gniazdo PCI Express 16 razy wykorzystam właśnie do tego, żeby dodać tą kartę rozszerzeń, która mi doda dodatkowe porty SATA. Tutaj właśnie mam tą kartę rozszerzeń. Dokładnie to jest jakaś używka z Allegro, też kiedyś kupiona na chipsecie Marvella bodajże. Dokładnie to jest jakiś kontroler Adapteka. 4 gniazda SATA. Pamiętam, że ten kontroler musiałem zaktualizować, w sensie zaktualizować jego firmware, żeby on obsługiwał większe dyski twarde, ponieważ miał ograniczenie tam chyba do 3 terabajtów, dlatego że kiedyś takie ograniczenie tam było w tych starszych wersjach standardu SATA, bo to z tego co pamiętam to jest chyba SATA 2, nawet nie SATA 3, ale to nie ma żadnego znaczenia, dlatego że i tak tu będą dyski talerzowe. No i sam interfejs Ethernet jest tylko gigabitowy, więc spokojnie ta przepustowość SATA 2, czyli to chyba 300 MB na sekundę, o ile dobrze pamiętam, powinno nam wystarczyć. Nie będziemy potrzebować większych przepustowości tutaj.
Jako nośnik systemu operacyjnego wykorzystam taki mały dysk mSATA o pojemności 32 GB, dlatego że tutaj będzie siedział system operacyjny TrueNAS. On nie wymaga jakiejś wielkiej pojemności tego nośnika, ale oczywiście dużo lepiej jest odpalać ten system operacyjny po prostu ze zwykłego dysku twardego, a nie z jakiegoś pendrive'a, chociaż taka możliwość teoretycznie też jest. Płyta główna, którą posiadam, nie ma gniazda mSATA, więc ten dysk mSATA zamontuję w takiej przejściówce. Tu akurat mam przejściówkę na dwa dyski twarde, kiedyś taką zakupiłem. Natomiast oczywiście zamontuję tutaj jeden ten dysk twardy mSATA, on tutaj jest bezpośrednio wyjście SATA, no bo te dyski mSATA mają to do siebie, że po prostu na pinach mają bezpośrednio wyprowadzone gniazdo SATA, tylko no w innym formacie, tak? Więc tutaj jedyne, co robi ta przejściówka, to podaje odpowiednie zasilania do tego dysku, no i zmienia tutaj format na taki, żeby po prostu zwykły kabel SATA dało się tu podpiąć. Tutaj aktualnie w samej obudowie, jak widzicie, znajduje się już zasilacz. Jest to jakiś Thermaltake 730 W, w miarę przyzwoity zasilacz, raczej dość dobrą sprawność ma, więc tutaj nie powinno być problemu, jeżeli chodzi o pobór prądu. Są te cztery kieszenie tutaj zamontowane już na dyski twarde. Jest też jakiś wentylator założony do chłodzenia całości. No i zostało mi zamontować tą płytę główną, kontroler i tą przejściówkę SATA. No i oczywiście będę też musiał popodpinać wszystkie kable. Nie wspomniałem jeszcze, jaką pamięć RAM tutaj zamontuję. Tu mam dwie kości pamięci, każda po 8 GB. To są DDR trójki, no bo ta płyta wymaga DDR-ów trójek. Te kości są jakieś zwykłe Kingstony, nic szczególnego. Tutaj i tak się tej pamięci nie da przetaktować w żaden sposób. Jak widzicie, zamontowałem już wszystko do obudowy. Popodpinałem, postarałem się jakoś te kable poupinać, chociaż tutaj no i tak jest niezły chaos z tym, ale to nie powinno większego problemu stanowić. Najważniejsze, że nic tutaj nie jest luźno i nie lata po wnętrzu obudowy. Zostało mi jeszcze tylko podpiąć kabelek tutaj SATA między dyskiem twardym, tym rozruchowym, a płytą główną. Jeżeli chodzi o dyski twarde, jakie tutaj zastosuję, to będą to używane dyski twarde. I teraz zanim zaczniecie wieszać na mnie psy, to posłuchajcie, dlaczego zastosowałem takie dyski. Po pierwsze, to jest już de facto trzeci backup, a mam jeszcze czwarty backup też, żeby było ciekawiej, więc nie jest to wielki problem, jeżeli któryś z tych dysków padnie. Po drugie, są to porządne dyski twarde HGST od sprzedawcy, który daje na nie rok gwarancji. Jak widzicie, są dość stare, ale będą tutaj dwa dyski twarde 10-terabajtowe z pełnym mirroringiem tych danych, więc jeżeli jeden z nich padnie, no to automatycznie mam drugi dysk w razie co. W takim przypadku też najpewniej po prostu kupię jakiś nowy dysk twardy 10-terabajtowy, żeby to wszystko przerzucić na ten nowy dysk. No i to jest de facto rozwiązanie tymczasowe gdzieś na pół roku, rok.
Wtedy docelowo myślę, że wstawię tutaj dyski twarde nowe już. Na razie się zdecydowałem na coś takiego, dlatego że mówię, to jest trzeci backup, a de facto mam aż 4 backupy, więc u mnie ta reguła to nie jest 3, 2, 1, tylko u mnie ta reguła to jest de facto 4, 1, 3 można powiedzieć de facto, dlatego że wszystko mam na dyskach twardych. Natomiast mam to realnie już w trzech lokalizacjach, bo mam jeszcze serwer na działce, gdzie też mam kopie zapasowe. Tylko że tam one są po prostu najrzadziej tworzone ze względu na to, że tam jest połączenie przez LTE. Także montuję takie dyski twarde, zobaczymy, czy one się sprawdzą, zobaczymy, czy będą awaryjne, czy nie. Jak widzicie, zainstalowałem już tego TrueNASa na tym serwerze, uruchomiłem już całość. Na razie jeszcze nie mam włożonych dysków, w sensie one są wyjęte z kieszeni, ponieważ nie chciałem, żeby podczas instalacji tutaj przeszkadzały. Teraz chciałbym Wam tylko powiedzieć, że pobór prądu tego w tej chwili bez dysków jest około 20 W, 19,2, w tej chwili pokazuje 19, no tak około 20 skacze, oczywiście ten pobór prądu się zwiększy po włożeniu dysków. Natomiast w tej chwili jest już włożony kontroler tutaj tych dysków, ten SATA, więc on troszeczkę ten pobór prądu też zwiększa tutaj. Możemy sobie zresztą zaraz sprawdzić, ile by było, jakbym go wyjął. Jak widzicie, wyjąłem ten kontroler SATA, żeby sprawdzić, jaki pobór prądu będę mieć bez niego. No i w tej chwili jest to około 17-18 W, skacze pomiędzy. Też są te same warunki co wtedy, czyli zalogowałem się już na ten serwer przez przeglądarkę internetową, więc no, sam kontroler niewiele bierze prądu, jeżeli nie są do niego podpięte dyski. Można powiedzieć, że pobiera gdzieś około mniej więcej 2 watów. Jednak przy budowie energooszczędnego serwera nawet 2 waty mają znaczenie, więc dlatego o tym wspominam, bo jeżeli na przykład kupicie płytę główną, która ma, nie wiem, 4 gniazda SATA przykładowo, no to wtedy może być tak, że kontroler Wam nie będzie potrzebny, bo na przykład będziecie chcieli mieć tylko 2 dyski, albo będziecie nawet, nie wiem, mieli 2 gniazda SATA i jedno gniazdo na przykład NVMe na dysk twardy, no to wtedy mogą dwa Wam na przykład wystarczyć i nie musicie dodatkowego kontrolera, ale zawsze to są jakieś 2 waty mniej. Teraz wyłączę jeszcze raz wszystko, włożę kontroler, popodpinam dyski, no i będę całość konfigurować. Samej konfiguracji instalacji serwera TrueNAS Wam nie pokażę. Jeżeli jest takie zainteresowanie, to napiszcie w komentarzu, zrobię w ogóle osobny film o tym, jak zainstalować serwer TrueNAS, jak później skonfigurować to wszystko, jak ustawić na przykład te snapshoty i tego typu rzeczy. Włożyłem już te dyski do kieszeni, no i teraz pobór prądu wynosi 33 W po uruchomieniu wszystkiego, tak 33, 34 skacze, no bliżej 33 jednak. Natomiast no widać, że jest to znacząca różnica, dlatego że bez dysków było około 20 W z samym kontrolerem, natomiast już z dyskami no to te 34, 33 W, no to już jest dość dużo. Oczywiście warunki te same testowe co przedtem. Same dyski jeszcze nie zostały przeze mnie w żaden sposób aktywowane w tym TrueNASie. Zobaczę, czy da się na nich też ustawić jakiekolwiek usypianie, dlatego że ten serwer ma działać w taki sposób, że raz na tydzień mają na niego lecieć automatycznie backupy z mojego głównego NAS-a w domu. Więc te dyski i tak mogą być przez większość czasu uśpione i nie pobierać prądu, jeżeli będzie taka możliwość, bo jednak no, jest to jakaś różnica, jak się popatrzy na ten pobór prądu. Tutaj te 13 watów podejrzewam, tam no, realnie pewnie z 10 się udałoby ściąć z tego, no bo one i tak coś tam będą prądu brać. To nie jest tak, że nic nie będą brać, ale sama elektronika wtedy by prąd brała.
a nie te silniki, które je napędzają. No i te dyski są akurat dość szybkie w takim sensie, że one mają 7200 obrotów. Część dysków nasowych ma tylko 5400 i one wtedy raczej mniej prądu mogą brać, chociaż z drugiej strony te HGST-ki też jak na tak duże dyski i tak wydajne są bardzo energooszczędne. No i teraz właściwie jedyne, co mi zostało, to skonfigurować całość, oczywiście najpierw zamknąć obudowę, no i zamontować wszystko w docelowym miejscu. Jest kilka dni później i przez ten cały czas serwer pracował u mnie w piwnicy. W tym czasie wykonałem cały backup wszystkiego, no taki na miejscu, po to, żeby mieć pełnego gigabita pomiędzy serwerem jednym a drugim, które tutaj mam. Kolejne backupy będą już przyrostowe, co znacząco zmniejszy ilość przesyłanych danych, dlatego że pierwszy backup to było około 4 terabajtów, więc przesłanie tego po sieci lokalnej było dużo lepszym pomysłem niż przesyłanie tego przez internet, gdzie prędkość by była ograniczona do maksymalnie 300 megabitów, no bo taki upload mam u siebie. Natomiast wracając do samego serwera. Testowałem pobór prądu, testowałem też jego zachowanie i prędkości. No i jeżeli chodzi o pobór prądu, to podczas przegrywania danych na serwer, czyli kopiowania danych do serwera, no to pobór prądu rośnie do 35 W, co nie wydaje się być wartością szczególnie dużą. Aktualnie, kiedy jest on w trybie takim no, czuwania, można powiedzieć, kiedy nie są na niego kopiowane pliki, ani z niego kopiowane, pobiera około 31 W. Ten pobór prądu raczej nie jest jakiś dość duży, jeżeli przyjmiemy sobie, że kilowatogodzina kosztuje złoty 30, a serwer pobiera 35 W prądu, no to wychodzi nam, że miesięcznie będzie nas on kosztować około 34-35 zł, no co jest kwotą jakąś już zauważalną, ale nie bardzo wielką. Natomiast jest to kwota dużo, dużo mniejsza niż jeżeli byście chcieli przechowywać jakieś dane w chmurze, nawet jeżeli uwzględni się koszt sprzętu tutaj. No bo jeżeli weźmiecie sobie koszt dysków twardych, koszt jakiejś taniej płyty głównej, obudowy do tego, no to podejrzewam, że spokojnie w 2000 zł byście się zamknęli, kupując na przykład jakąś używaną płytę główną na jakimś energooszczędnym procesorze. Do tego dwa nowe dyski twarde o pojemności takiej, jaka Wam odpowiada, no bo nie każdy potrzebuje aż 10-terabajtowych dysków twardych. Wielu z Was mogą wystarczyć na przykład 4-terabajtowe dyski twarde, które są już dużo tańsze. Wtedy ten koszt serwera będzie no, na poziomie poniżej na pewno 2000 zł. Jeżeli sobie rozłożycie to na kilka lat, tak samo ten koszt prądu rozłożycie na kilka lat, to i tak wyjdzie to dużo taniej niż trzymanie tego rodzaju danych w chmurze. Jeśli natomiast chodzi o wydajność, no to tutaj powiem tak, szału nie ma. Nie można się wiele spodziewać po tej starej płycie głównej, no bo tutaj, tak jak mówiłem, jest to Celeron J1900, starusieńki sprzęt, około chyba 10-letni albo lepiej. No i bez szyfrowania włączonego ledwo można zamknąć LAN, raczej te prędkości są takie, no, że tam można przekroczyć 800 megabitów po SMB. Natomiast nie jest to jakaś wysoka bardzo prędkość, nie zamykam tego LANu totalnie. Co ciekawsze, procesor jest wtedy obciążony tylko na 75% i żaden z rdzeni procesora nie jest obciążony na 100%.
Więc nie wiem do końca, co tutaj jest wąskim gardłem, bo jak liczyłem, no to sam kontroler PCI Express też nie powinien być wąskim gardłem, chociaż okazuje się też, że to złącze 16 razy, które jest na płycie głównej, pracuje według dokumentacji tylko w trybie 1 razy, ale to jest PCI Express 2.0, więc i tak powinno być tam chyba z tego, co patrzyłem, około 250 MB na sekundę transferu, więc dużo więcej niż to, co my potrzebujemy, dlatego że tutaj jest potrzebny około 100 MB na sekundę dla jednego dysku, więc liczmy, że byłoby 200 MB dla dwóch dysków, więc bez problemów powinno się tutaj udać przesłać no, dane do obu dysków. Jednak dla mnie te prędkości będą w zupełności wystarczające, ponieważ, tak jak już wspominałem, u mnie upload to jest 300 megabitów, więc spokojnie mi to wystarczy z zapasem. Jeżeli by się zdarzyło tak, że upload będzie większy, no to wtedy po prostu sobie wymienię procesor na bardziej wydajny, najpewniej na jakiegoś N100 albo może coś nowszego, jeżeli w międzyczasie wyjdzie. Tutaj jeszcze taka uwaga też, że to jest wszystko bez włączonego szyfrowania. Testowałem, jak wygląda sprawa z włączonym szyfrowaniem. Przy włączonym szyfrowaniu, no tutaj wydajność bardzo mocno siada, procesor leci na obciążenie 100%, no i prędkości są na poziomie 200 kilku megabitów na sekundę, więc jest to bardzo mało. No prędkość niestety porównywalna z USB 2.0, czyli jakieś 30 megabajtów na sekundę transferu, nawet trochę mniej. Ja na szczęście nie potrzebuję szyfrowania, aczkolwiek no, w wielu przypadkach może ono być niezbędne dla wielu z Was, zwłaszcza jeżeli na przykład trzymacie tam jakieś dane firmowe albo nie wiem, dane klientów, no to to szyfrowanie jest nawet, powiedziałbym, prawnie wymagane w takich sytuacjach. Ja tego nie potrzebuję, tutaj tylko będę przechowywać swoje prywatne pliki, więc mi to jest po prostu niepotrzebne. No i teraz jedyne, co mi zostało, to zamontować serwer w docelowym miejscu. Jestem już w miejscu, gdzie docelowo ma być zamontowany ten serwer NAS. Tu jak widzicie jest taka szafka rakowa, tu mam zasilanie awaryjne Volt Polska, tego Wam chyba nie pokazywałem w ogóle, bo wstawiłem tutaj zasilanie awaryjne Volt Polska, bo były tutaj ostatnio problemy z przerwami w dostawach prądu. Do tego akumulator chyba 55 Ah SSB, z tego co pamiętam. Także taki prosty, najtańszy zestaw, jaki może być. Tutaj jeszcze wleciała 750 po to, żeby odpowiadała na pingi. Ona jest podpięta bezpośrednio pod zasilanie. Służy tylko jako taka informacja, że tutaj nie ma zasilania, dlatego że tu były problemy z Wi-Fi, z rozłączaniem się i były fałszywe alarmy. Więc po prostu wstawiłem coś po kablu, co tylko odpowiada na pingi, to bierze bardzo mało prądu, więc tutaj nie wpływa na pobór ogólnie prądu przez całość. No jak widzicie, internet jest z UPC. To już Wam pokazywałem też we wcześniejszych filmach. Znaczy UPC teraz to Play właściwie. Na szczęście jeszcze stara oferta z publicznym adresem IP bez żadnych tam kombinacji. No i teraz co? Spróbuję zamontować tutaj ten serwer. Mam nadzieję, że wejdzie na długość. Wydaje się, że powinien się zmieścić. No i zobaczymy, jak to wszystko później będzie działać.
Spodziewam się, że ten serwer tutaj ledwo się zmieści, więc zakupiłem sobie taką kątową wtyczkę zasilania. Fajny patent, jeżeli chcecie coś zmieścić, jak jest dość płytka szafka rakowa. No i jak widzicie, serwer został zamontowany w docelowym miejscu. Tak jak mówiłem, miejsce jest na styk, ledwo się zamyka wszystko, ale się mieści z tyłu, jest wystarczająco dużo miejsca, żeby tam był przepływ powietrza. Nie wiem, czy to widać, ale no, kable się mieszczą, przepływ powietrza jest, także chłodzenie powinno być w porządku. Całość też działa, zalogowałem się na interfejs webowy, wszystko jest ok. Nie wiem, czy Wam pokazywałem z przodu, jak ta obudowa wygląda, ale tu generalnie jest tak, że można te drzwiczki sobie otworzyć, są filtry tutaj kurzu, więc to jest akurat dość fajne. No i tutaj nie mam żadnych zaślepek i zostały dwa puste miejsca na napędy 3,5 cala. I tutaj na dole te dwie kieszenie mam w tej chwili obsadzone, zawsze mogę tutaj dołożyć dyski do tych górnych kieszeni, bo je mam też podpięte do kontrolera. No i właściwie to by było tyle. Pamiętajcie, że takie filmy powstają głównie dzięki Waszemu wsparciu, więc jeżeli macie taką możliwość, to kupcie mi kawę. W opisie filmu macie link. Chciałbym też oczywiście podziękować wszystkim, którzy do tej pory kupili mi kawę. Jeżeli film Wam się podobał, to pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, żeby napisać jakiś komentarz dla zwiększenia zasięgów. Jeżeli film Wam się nie podobał albo zauważyliście w nim jakiś błąd, to napiszcie w komentarzu, co było nie tak, co Wam się nie podobało albo jaki błąd zauważyliście. Z mojej strony to było na tyle. Do następnego.